Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was vlog kaliski z Przedpolnej obok dla tych niezłomnych ludzi. Myśl narzędna była prosta. Grób żołnierzy wyklętych. Wojna, pierwsza wojna będzie w Polsce i tyle, więc jeżeli to się wam spodoba, to wiecie, co robić. Zapraszam was na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 59 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz. Wiecie, że dzieciaki były w wojnie i broniły swojego terytorium. Były bite, lane, wszystko. Kmicic, Narocz, Łupaszko, Akwilno, coś takiego. Tutaj są te dzieciaki, które oddały swoje życie za tą ziemię i tyle. Tutaj była wojna, byli bici, musieli wszystko robić, żeby tylko przetrwać to i być wyzwoleni z rąk okowów tego, co się stanie. Cena była śmierć za wolność Smali. Tutaj 63 dni GHX, idź mamo. Tutaj widzicie murale, przy którym walczyli żołnierze za swoją ziemię. Dziecko broniło terytorium do swojej dostępności. Jak widzicie, to było kilka lat temu, nie przed naszą erą, tylko nasza era XX wieku. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Tutaj, jak widzicie, babcia też oddała hołd tej wielkiej obchodzinie, którą zwiecie teraz Kalisz. Danuta Pedzikówna, tutaj jest wyryte jej imię i nazwisko i tyle. No dobra, a tutaj widzicie herb Maryi wyrecytowane, nawet ba, nie wyrecytowane, tylko wyrzeźbiony, którą rzeźbiły marmury stulecia. Zobaczcie, tutaj herb Polski z NCZ.
I Orzeł Polski i takie tam żołnierze wyklęci. Oddali honor za nasz kraj i za naszą ziemię polską, żeby nie było czasem rozboju Polski. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z historii na vlogu kaliskim sprzed Polnej z żołnierzy wyklętych, to wiecie, co robić. Sprzed Legionów, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę. A jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, o i PS. Tutaj jeszcze coś przeczytam, jakiś napis. Dla tych niezłomnych ludzi myśl nadrzędna była prosta. No, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia przy moim filmiku z Turbo Kozaka już niedługo w majówkę. Z Semkiem, papa.